Jakby czuję się teraz, jakby sponge. Ja mam takie halucynacje.
To, co ja wam pokazałem, było jedno z najbardziej przerażających oraz najśmieszniejszych rzeczy, które się wydarzyły w ciemnym pokoju. I my to nazywamy ja incydent. Jak doszło do tego incydentu oraz jaki był początek ciemnego pokoju. Zacznijmy, jak się rozpoczął ciemny pokój, jak się zaczął ciemny pokój. Ignorujcie, co ci debile tam robią z tyłu. E, jak się zaczął ciemny pokój? Więc tak naprawdę chcieliśmy zrobić ek- eksperyment, że co by się wydarzyło, gdybyśmy siedzieli w ciemnym pokoju i byśmy puścili taką wkurzającą piosenkę ze SpongeBoba, która... My z Patrykiem i z Szymonem pomyśleliśmy, co by się wydarzyło, gdybyśmy zostali zamknięci w takim ciemnym pokoju i byśmy wkurzy... Yy, Boże, i byśmy puścili jedną z najbardziej wkurzających piosenek i co by się z nami wydarzyło? Czy byśmy zwariowali? Czy coś? Eee, widać, wyniki były dosyć ciekawe. Na początku muzyczka była wkurzająca, ale nagle, nagle zrobiła się straszna. Ja ogólnie nie jestem pan Rąsia, ale lubiłem tam bić moich przyjaciół w ciemnym pokoju, co oznacza, że ja też wariowałem. Był jeszcze drugi incydent, nazywał się Hełm Incydent, gdzie Patryk rzucił Szymonowi kask na łeb. Patryk powiedział, cytuję, ja myślałem, że on złapie. Przypominam, to jest ciemny pokój i on nic nie widział. Ja wiem, że Patryk w trakcie oglądania tego filmu podejdzie do Szymona i tak powie: ojej, ja przepraszam, ja przepraszam. Człowieku, przeprosiłeś go tysiąc razy i on ci wybaczył. Przestań przepraszać, okej? Te dwa incydenty tak naprawdę wydarzyły się tego samego dnia, trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. I to był akurat początek ciemnego pokoju. Przypominam, ja pierdzielę incydent. Te dwa incydenty... Ja pierdzielę. Dlatego jest ciemny pokój. Dochodzimy do wniosku. Co to ciemny pokój? No więc strasznie ciemny pokój, w którym jest głośnik. I z tego głośnika leci ta oto muzyka ze SpongeBoba. Nazywa się Seaweed.
Możecie myśleć, o, jaka piękna muzyczka. Mówię wam, gdybyście byli w ciemnym pokoju i byście zaczęli słyszeć tą muzykę, to byście się ostro zesrali w gacie. Ja bym nie powiedział, że aż tak się bałem ciemnego pokoju, ale wciąż czułem ten strach. I tak sobie pomyślałem, może być straszniej? Ah, kolejny dzień. Kolejne gówno! Dobra. Musieliśmy przejść do innego pokoju, tak żeby było o wiele ciemniej, bo wtedy mogliśmy kocami zakryć okno e, i było o wiele tutaj ciemniej. Ale e, na początku było strasznie, ale później po jakimś bawieniu się, po udawaniu debili, robiło się coraz mniej i coraz mniej straszniej. I kiedyś nam się zmęczyło to udawanie debili i po prostu chcieliśmy odpocząć se, bo nie mieliśmy naprawdę co robić. Ale nie było tak strasznie. Nie mam dostępu do dźwięków w tym filmie, ale chyba Patryk się czegoś przestraszył lub chciał po prostu sprawdzić, jak to jest zapalić po prostu światło. I widać, że e, to był jakiś taki... O, i zwariował. Dowiedzieliśmy się, że za każdym razem, kiedy coś robimy w ciemnym pokoju, to myślimy i się boimy czegoś, że coś się za chwilę wydarzy, ale nic tak naprawdę się nie dzieje. Ja tak sobie pomyślałem, co by się wydarzyło, gdyby można było zrobić coś takiego, że można zapalić światło na ileś, na jakąś ilość czasu. Ale wiedziałem, że można oszukiwać i trzeba jeszcze znaleźć włącznik, tamto, siamto. I tak sobie myślałem, co ja mógłbym zrobić, żeby nikt nie oszukiwał. Teraz zerknąłem na innych youtuberów, sprawdzić, co oni mają, czego my nie mamy. A tak naprawdę oni nie mają, co my mamy. Klasę. <laughs> Więc tak sobie pomyślałem, co by się wydarzyło, gdybym położył laptop na środku pokoju i zrobić tak, że od czasu do czasu pojawia się jasny ekran, gdzie podświetla cały pokój. Więc brałem się do edytowania. Fakt o ciemnym pokoju. Tak naprawdę na początku myślałem, żeby wziąć głośnik i także od czasu do czasu będzie dźwięk e, z Minecrafta, ten cave sound, wiecie. Ale dopiero później wpadłem na pomysł, żeby dodać coś takiego jak, e, no, jak jasny pokój, że czasami, no, wiecie, czasami jest jasny pokój. No, że jasny ekran. Co ja pierdzieling about? No i wiecie, co potem było. No z tym krwawym pokojem i z jasnym pokojem. No.
Tu!
Pamiętacie ten film, nie? Ale musiałem go zdjąć. Nie powiem dlaczego. I tak sobie pomyślałem, dlaczego tylko my mamy robić ten challenge? Planowy humor z tej strony. I ja nagrywałem i wciąż edytowałem ten film. Jej. I tak sobie myślałem, czemu my nie możemy wam pozwolić robić taki challenge Ciemny Pokój? Dlatego wystawiłem film Ciemny Pokój. Tak, wy możecie wziąć laptop na środek pokoju, podłączony do głośnika, włączyć ten film, gdzie jest jasny pokój i e, krwawy księżyc i móc se tak no grać. No po prostu se grać, tak fajnie, tak y, se miło, miło grać w ciemny pokój, bo czemu, czemu wy nie możecie, nie? Na tym ciemnym pokoju jest na końcu film, są, są cztery wybory. Numer jeden, jak się gra, a nie, to były dwa wybory, chyba trzy wybory były, nie? Jak się gra i różne tryby. Tak, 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 tak. I możecie wziąć jak się, jak się gra i trzeba tak zrobić, żeby no ciemny pokój no, był strasznie ciemny, żeby prawie nic nie było widać. No i tak. Ja wciąż edytuję ciemny pokój, na przykład dodaję różne potwory. I ja miałem taki pomysł, żeby zrobić coś takiego, że włożyć jeden głośnik do szafy, jeden głośnik tam, tam, siam. Tak, żeby w ciemnym pokoju były różne dźwięki z różnych stron. Więc no ta, ja wciąż pracuję nad ciemnym pokojem i myślę, że kiedy wyjdzie cała gra, wam się strasznie spodoba. Ale na razie, no co, widzimy się w kolejnym, kolejnym odcinku. Pa, pa.
Wybierz się film!